Akademickie Mistrzostwa Polski są to jakby Mistrzostwa Polski studentów, ale nie tylko, bo też przyjeżdżają tam sportowcy z całej Polski, tacy, z którymi ja rywalizuję na co dzień i spotykamy się na Mistrzostwach Polski Seniorów już normalnych. Także konkurencja na takich zawodach też jest bardzo wysoka, bo tak jak już mówię, przyjeżdża prawie pół Polski na te zawody. No miałam możliwość na 200 ścigać się z naszą mistrzynią olimpijską Natalią Kaczmarek, więc gdzieś tam był trochę stresik, wiadomo, no tak jak już Natalii też wspomniałam, no zaszczyt był to dla mnie móc mieć możliwość z nią startowania. Nie spodziewałam się, <laughs> że wygram. Wiedziałam, że jestem dobrze przygotowana, ale gdzieś tam po ostatnich zawodach, przez to, że też właśnie skakałam w dal, gdzieś tam mnie odcięło, nie było siły i naszły mnie wątpliwości, że może to jeszcze nie ten moment, żeby pokazać, co z trenerem przygotowywaliśmy przez ten czas od hali. Ale jak widać, wszystko idzie w dobrym kierunku. Wiemy, że to jeszcze nie jest maks możliwości na ten sezon, a już jest szybko, także no teraz po prostu regeneracja i czekanie na dalsze starty. 22,87 jest to naprawdę kosmiczny wynik. Szkoda niestety, że z wiatrem 2,9, choć różne są pogłoski na ten temat, ponieważ jakby z perspektywy kibiców tego wiatru tam nie było. I też wszystkie serie były z wiatrem dopuszczalnym. Nagle gdzieś tam moja seria pokazał się wiatr 2,9, wyniki długo się nie pokazywały na tablicach. Nie wiem czemu tak, ale mówię, startuję też jutro w Niemczech, więc mam nadzieję, że tam po prostu udowodnię, że to nie wiatr sprawił, że nabiegałam taki wynik, tylko po prostu jestem przygotowana w tym roku na takie bieganie. Kalendarz startowy jest bardzo trudny i kalendarz przygotowawczy tak samo, ponieważ zawsze raz w tygodniu jestem na zgrupowaniu, który trwa 2 tygodnie. Ostatnio nawet był moment, że na uczelni nie byłam przez 1,5 miesiąca. Jest ciężko to połączyć. Na szczęście większość moich wykładowców jest bardzo wyrozumiała i gdzieś tam rozumie, że to jest moja pasja, hobby i że naprawdę jest to <laughs> dla mnie najważniejsze. Staram się to godzić i coraz trudniej mi, bo teraz mówię, teraz mam taki maraton startowy. Dzisiaj miałam mieć zaliczenie, ale udało mi się dogadać z panią profesor, żeby je przełożyć, bo no nie mam do tego głowy po takim wyniku i przed kolejnym startem.